Cześć, nazywam się IzitapP, witam w kolejnym odcinku IziCraft. I tak, po pierwsze, usunąłem dany save i zrobiłem sobie ten nowy, całkowicie nowy, nic jeszcze nie mam. Bo zdecydowałem, że po prostu przyspieszę wam teraz tą podróż w poszukiwaniu właśnie nowego miejsca. Znaczy pierwszego miejsca na dom. Bo po prostu będzie to zbyt długo trwało, jak ja będę tak po prostu szedł. Puszczam teraz muzyczkę i zobaczmy, co się będzie działo.
So, who did that to you? He is a lone wolf with many enemies. His name is
You bastard. Where did you learn that kung fu from? I'm gonna find out how much you really know. If you can defeat my three fist style, <laughs> then I'll let you leave here.
Young Master.
You're going crazy, and if you carry on like this, well then you're going to die. Stop!
Czy wy widzicie to, co ja? No, oczywiście, że tak, co ja gadam. Wow! Wow! Takiego, dokładnie czegoś takiego szukałem. Dokładnie.
O, już widzę, jak to zrobię. Jeszcze w dodatku są dwa wyjścia. Tu się będzie wpływało łódką, tam będzie główny dom. W tej całej górze. Paropiętrowa wielka willa. Po prostu cudowna góra. Czegoś takiego szukałem. Jestem po prostu w niebo wzięty. I chyba sobie z tej muzyczki zbyt długo nie posłuchaliście. Ale to naprawdę jest cudowne. Jeszcze wodospad. Nie mogę. A powiem wam szczerze, że już raz próbowałem zrobić to przyspieszenie i szukałem dobrego miejsca na dwóch mapach. I w końcu się udało! Za trzecim razem. Jest! Dobra, ale zanim będę tam się kopał... Wow. O, czuję, że tu też są jakieś fajne te... E, fajne cave systemy. Ale pierwsze moje miejsce będzie za tym wodospadem. Pierwsza moja baza. Tak. Chociaż... Nie, dobra, pierwsze zrobię tutaj. Tam później trzeba jakoś rozkminić fajnie, ja pierdzielę, ale wielkie góry. Takiego czegoś właśnie szukałem. W końcu się... Aj, a, doskoczyłem. Świetnie. Nie no. Po prostu zawaliście. Dobra. Nie. No i... Nie, <laughs> ja cię. To jest po prostu piękne. Jeżeli wam też się to podoba, to macie tutaj seeda. Możecie sobie teraz przepisać, zatrzymać filmik. Dobra, mam nadzieję, że wam wystarczy. Ja sobie teraz pościnam trochę drzew. A ubogo z drzewami to tu nie mam. Pościnam może ze stack. Zrobię sobie najpotrzebniejsze przedmioty i zaraz do was wracam. Dobra, nie zdążyłem nawet ściąć paru drzew, nawet jednego. Dobra, jest węgiel, to jest dobrze. Ale ja umieram z głodu. I to tak dosłownie. Szybko, nie dobra, pierwsze idę po te świnki, tam widziałem. Chyba parę świnek jest. Tak jest, parę. Kurde. Nie, o nie! O nie! Nie mogę stracić tego miejsca! Fuck! O fuck, dwa! Nie! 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 Mam wełnę, mam wełnę. Jest dobrze, mam wełnę. Dobra. Jeszcze trochę węgla, bo nie wiem, czy mam wystarczająco. Chociaż jeden. Fuck. Tu już trochę wykopałem. A mam dwa nawet węgla, dobra. Szybko łóżko.
Na szczęście nie, ubiera, nie umiera się do końca. A gram chyba na poziomie easy. Nie, nie easy. Normal, dobrze, normal. Tak miało być. Dobra. Mam nadzieję, że mi nic nie obudzi. Dobra. Teraz jakiś... Kurde, nie mam nic. A tamte świry pewnie... Tam jedna świnia na drzewie stoi, nie, no, chyba w drzewie nawet stoi. Ale te świry pewnie się pochowały. Szkielety pod drzewa. I nie będą się palić. Gdzie one są? Nie zniszczyłem łóżka. I było już słychać, jak się jeden palił. Jest. Płoń. To wszystko przez ciebie. No płoń! Płoń! No fuck! Gdzie moje przedmioty? Mój mieczyk. Gdzie jest mój mieczyk? Gdzie mój mieczyk? Ej no. O, tu patyki. Mam miecz. Gdzie mój miecz? Przecież go miałem. Ej no, może na drzewie. Ej no, przecież miałem miecz. Muszę pójść zrobić drugi. I pewnie jak będę wracał, żeby zabić te świnie, to go znajdę. No ale trudno. No, na sto procent miałem miecz. Dobra, ale trzeba zabić parę świnek, bo umrę z głodu i to tak naprawdę. Przez to przyspieszenie nie, nie wiem, ile ten filmik będzie trwał. Więc ten chyba będzie trochę krótszy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo ja sobie tu nazbieram trochę jedzenia. Pościnam drzew. Ale to, ile nazbieram drzewa i ile będę miał jedzenia, dowiecie się w następnym? Wow, bliźniaki, bliźniaki syjamskie. Ha. Dobra. <laughs> Jednak nie bliźniaki. Dobra. Dwa wodospady. Będą widokiem na koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.